Czego kobiety naprawdę chcą, jeśli chodzi o rozmiar? Wystarczy kilka minut w mediach społecznościowych albo luźna rozmowa przy kolacji, żeby temat pojawił się w formie żartu. Jedni mężczyźni się przechwalają, niektóre kobiety przewracają oczami. Inni mówią o ideala, idealnych wymiarach szeptem, jakby chodziło o święty graal intymności. Ale pozwól, że zapytam cię wprost, czy to wszystko jest prawdą? Nazywam się doktor Anna Kowalska. Jestem lekarką urologiem i od ponad dwunastu lat pracuję z mężczyznami oraz parami, które noszą w sobie dokładnie ten sam lęk. Dziś chcę powiedzieć Ci prawdę, nie mity z szatni, nie to, co pokazują filmy, ale to, co naprawdę mówi nauka o tym, czego kobiety faktycznie pragną. I powiem to od razu, wyniki mogą Cię zaskoczyć. Zanim jednak przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę. Ten temat dotyczy znacznie więcej niż tylko liczb. Dotyczy poczucia własnej wartości, relacji i ciszy, w której wielu mężczyzn latami nosi pytanie, czy ja wystarczam? Właśnie dlatego ten film powstał. Dobrze, zacznijmy od mitu, który od dekad prześladuje mężczyzn. Większy zawsze znaczy lepszy. To jedno zdanie napędzało całe branże, niszczyło pewność siebie i potrafiło podkopać nawet dobre związki. Tyle, że nauka opowiada zupełnie inną historię. Kiedy badacze zaczęli analizować prawdziwe wybory kobiet, nie to, co mówią w ankietach pod presją społecznych oczekiwań, ale to, co wybierają prywatnie, bez oceniania, wyniki zaczęły układać się w bardzo jasny wzór. I właśnie od tego wzoru zaczniemy. Przejdźmy dalej. W moim gabinecie słyszałam to pytanie setki razy. Od młodych mężczyzn, od tych w średnim wieku i bardzo często od mężczyzn po pięćdziesiątce. Pani doktor, to czy ja naprawdę jestem wystarczający? Za każdym razem odpowiadam tak samo. Najpierw spójrzmy na fakty, nie na lęki. A fakty pochodzą z badań, które były wyjątkowo sprytne. Naukowcy nie pytali kobiet wprost, bo wiedzieli, że odpowiedzi mogą być zniekształcone przez wstyd albo oczekiwania społeczne. Zamiast tego przeanalizowali realne zachowania. Miliony dolarów wydane na produkty intymne, listy bestsellerów i całkowicie anonimowe wybory kobiet. I to właśnie tam pojawiła się pierwsza bardzo mocna prawda. Większość kobiet wybiera rozmiar przeciętny. Tak, przeciętny, nie ogromny, nie ekstremalny, przeciętny. Kiedy badacze przyjrzeli się najlepiej sprzedającym się produktom u ośmiu największych dystrybutorów, najczęściej wybierana długość mieściła się w przedziale od czterech do sześciu cali. Powtórzę to spokojnie, cztery do sześciu cali. To nie jest żadna skrajność, to jest norma. Równie ciekawie wyglądała kwestia obwodu. On także pozostawał w granicach komfortu, zwykle poniżej czterech i pół cala.
I to ma głęboki sens biologiczny. Pochwa kobiety w stanie spoczynku ma średnią głębokość od trzech do sześciu cali i rozszerza się tylko umiarkowanie wraz z pobudzeniem. Przekraczanie tych granic nie zwiększa przyjemności. Często ją niszczy, powodując dyskomfort lub ból. A teraz coś bardzo ważnego. Komfort fizyczny tworzy bezpieczeństwo emocjonalne. Jeśli kobieta czuje się bezpiecznie, jej ciało i umysł mogą się otworzyć. Jeśli pojawia się ból lub presja, automatycznie uruchamia się napięcie i dystans. To nie ma nic wspólnego z pożądaniem. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że jeśli mieścisz się w normie, a mieści się w niej około dziewięćdziesiąt procent mężczyzn, już teraz masz wszystko, czego potrzeba, by dać kobiecie satysfakcję. I to dopiero początek. Przejdźmy do kolejnego błędu, który widzę niemal codziennie. Przekonania, że długość jest ważniejsza niż dopasowanie. Jedno z dużych badań przeanalizowało najlepiej sprzedające się realistyczne gadżety intymne na Amazonie i u czołowych sprzedawców w Stanach Zjednoczonych. Średnia długość wynosiła około sześć i pół cala, czyli tylko nieznacznie powyżej normy. Ale to nie długość była kluczowa. Najważniejszym czynnikiem okazał się komfort i obwód. Biologicznie ma to ogromne znaczenie. Zbyt duży obwód może powodować mikrourazy, dyskomfort i napięcie mięśni dna miednicy. A kobiece pobudzenie nie rodzi się z siły czy nacisku, tylko z rozluźnienia i poczucia bezpieczeństwa. Emocjonalnie wygląda to jeszcze prościej. Kiedy dopasowanie jest komfortowe, kobieta jest obecna, nie myśli o bólu, nie czeka, aż coś się skończy. Może skupić się na bliskości, na tobie, na połączeniu między wami. A to właśnie tam zaczyna się prawdziwa satysfakcja. W praktyce oznacza to jedno. Rytm, komunikacja i uważność są dziesięć razy ważniejsze niż liczenie centymetrów. Teraz trzeci błąd. Porównywanie się do fantazji medialnych. Przemysł dla dorosłych opiera się na przesadzie, ekstremalne rozmiary, nierealne scenariusze i oczekiwania, które nie mają nic wspólnego z codziennym życiem. A mimo to wielu mężczyzn mierzy się właśnie tą miarą. Prawda biologiczna jest zupełnie inna. Większość mężczyzn ma długość wzwodu między pięć a sześć cali i obwód około cztery i pół do pięciu cali. To są dane naukowe, nie opinie. Problem pojawia się wtedy, gdy mężczyzna zaczyna wierzyć, że to za mało. A kiedy pojawia się to przekonanie, cierpi pewność siebie. A pewność siebie, nie rozmiar, jest jednym z najsilniejszych czynników wpływających na satysfakcję obu stron. Kobiety to wyczuwają natychmiast. W praktyce oznacza to, że porównywanie się do świata stworzonego pod kamery jest prostą drogą do niepotrzebnego lęku. Prawdziwe kobiety nie szukają kątów kamery, szukają autentycznego połączenia. Jest jeszcze jeden błąd, bardzo subtelny, ale niezwykle ważny. Ignorowanie tego, co kobiety naprawdę robią, a skupianie się wyłącznie na tym, co czasem mówią.
W badaniach ankietowych kobiety potrafią podawać zawyżone odpowiedzi, bo czują presję, bo tak wypada, bo, bo nie chcą zostać ocenione. Ale kiedy naukowcy zaczęli analizować zachowania zamiast deklaracji, obraz zmienił się diametralnie. Kobiety, dokonując prywatnych, anonimowych wyborów, najczęściej sięgały po produkty o przeciętnej długości, komfortowym obwodzie i rozsądnej cenie. To nie były ekstremalne rozmiary, to nie były fantazje, to była wygoda i przyjemność. Biologicznie to bardzo logiczne. Kobiece ciało najlepiej reaguje na bodźce, które są bezpieczne i przewidywalne. Skrajności wywołują napięcie, a napięcie blokuje przyjemność. Emocjonalnie to mówi nam coś jeszcze ważniejszego. Jeśli kobieta wybiera coś tylko dla siebie, bez widowni i bez presji, wybiera to, co pozwala jej się rozluźnić i czuć dobrze. Zatrzymaj się tu na chwilę i pomyśl, jeśli w najbardziej prywatnych decyzjach kobiety konsekwentnie wybierają szczebami średnią, co to mówi o micie, że tylko ekstremalne rozmiary mają znaczenie? W praktyce oznacza to jedno: jeśli jesteś przeciętny, już teraz jesteś dokładnie tym, co większość kobiet wybiera, kiedy nikt nie patrzy. I teraz dochodzimy do największego błędu ze wszystkich. Przekonania, że rozmiar równa się satysfakcja. To nieprawda. Biologia mówi jasno. Przyjemność kobiet w znacznie większym stopniu zależy od stymulacji łechtaczki, więzi emocjonalnej i poczucia rozluźnienia niż od jakichkolwiek wymiarów. Ciało kobiety reaguje na bezpieczeństwo, nie na presję. Emocjonalnie jest to jeszcze prostsze. Kobieta czuje prawdziwe połączenie nie wtedy, gdy coś jest większe, ale wtedy, gdy czuje się zauważona, pożądana i szanowana. To są fundamenty bliskości, nie centymetry. W praktyce oznacza to, że twoja uwaga powinna przesunąć się z obsesyjnego myślenia o liczbach na coś znacznie ważniejszego – komunikację, obecność i cierpliwość. To one budują doświadczenie, które zostaje w pamięci. Co możesz zrobić z tą wiedzą? Są trzy proste kroki. Po pierwsze, przestań się porównywać. Zdecydowana większość mężczyzn jest przeciętna i dokładnie tego większość kobiet chce. Po drugie, buduj spokojną pewność siebie. Nie arogancję, ale akceptację siebie. Kobiety wyczuwają to natychmiast. Po trzecie, skup się na więzi. Ucz się czytać sygnały, rozmawiać i stawiać komfort partnerki na pierwszym miejscu. Kiedy to robisz, pytanie, czy ja wystarczam, przestaje mieć znaczenie, bo odpowiedź staje się oczywista. Wiem, że ten temat może być ciężki. Być może nosiłeś ten lęk przez lata. Może unikałeś bliskości, bo bałeś się oceny. Chcę, żebyś to usłyszał bardzo wyraźnie. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś gorszy, jesteś wystarczający. Wiek tego nie odbiera, wręcz przeciwnie. Mężczyźni po pięćdziesiątce często mają ogromną przewagę. Cierpliwość, doświadczenie i umiejętność zwolnienia tempa. A to właśnie tego kobiety pragną najbardziej. Następnym razem, gdy złapiesz się na myśleniu o liczbach, przypomnij sobie jedno.
Nauka pokazuje, że większość kobiet wybiera dokładnie to, kim już jesteś. Intymność nie polega na pogoni za skrajnościami, polega na byciu obecnym. Jeśli to, co dziś usłyszałeś, przyniosło ci choć odrobinę ulgi, zatrzymaj się na chwilę. Ten film nie powstał po to, żeby kogokolwiek zawstydzać. Powstał po to, żeby zdjąć z barków mężczyzn ciężar, który często noszą w ciszy przez całe lata. Intymność nigdy nie była grą liczb. To nie są centymetry budujące bliskość, lecz obecność, uważność i spokój we własnym ciele. Każdy mężczyzna w każdym wieku może to w sobie rozwijać. Jeśli uważasz, że ta wiedza powinna dotrzeć do większej liczby mężczyzn, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu ten materiał trafi do tych, którzy najbardziej go potrzebują, ale często wstydzą się zadać to pytanie głośno. Możesz też udostępnić ten film komuś, komu dziś przyda się odrobina spokoju i pewności siebie. Nazywam się doktor Anna Kowalska. Dziękuję, że poświęciłeś mi ten czas. Pamiętaj, małe zmiany, właściwa wiedza i odpowiednie nastawienie mogą przynieść ulgę, wolność i pewność siebie, niezależnie od wieku. Bo prawdziwa bliskość zaczyna się nie od liczb, lecz od człowieka.